I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejna reakcja. Tak jak obiecałem, tym razem mamy Sonic Movie 2. Dokładnie tak, oficjalny zwiastun. Okej, bez większego przedłużania zacznijmy sobie oglądać ten zwiastun. Tak więc zobaczmy, co tu się będzie dziać. Okej.
Quick stretch, little snack, and here we go.
Okej.
Sonic, I love that you want to help make a difference.
Chili dog for a win.
Mind if I drive?
<laughs> Okej.
You're being reckless.
Don't worry, nobody's gonna get hurt.
Pretending to be Batman.
Blue Justice, trademark pending.
<laughs> Batman.
You're still just a kid.
Jazda.
Trust me, there will come a moment when your powers will be needed. But you don't choose that moment.
Oho.
That moment chooses you.
I just got goosebumps. Wait a second, did you steal that from Oprah?
<laughs> Uuu, Egi. <laughs> Jest i on, kurde.
Papa's got a brand new stash.
Oho. <laughs>
Since I've been gone, I've discovered the source of ultimate power.
A jeszcze nie jest gruby. Myślałem, że on się... Uuu, główny szmaragd. Że on się nażre muchomoru, dlatego jest taki gruby. Główny szmaragd, oh boy. Okej, jest Tailsik.
Hope I'm not too late.
I'm sorry, who are you?
Name's Tails.
<laughs>
Okay, this is what we're gonna do. Step one, light taunting. Step two, I have no idea.
Okej, mamy akcję Sonic Tails, nice.
That wasn't too bad.
<laughs> No.
Today's forecast calls for a 100% chance of adventure.
Okej, tego kwietnia. <laughs> Yo! Okej. Jakieś ice capy szalone.
Return to sender.
Nice.
You're never going to get my power.
Naksik!
Do I look like I need your power?
Uuu, damn! Uhuhu.
Where are my manners? Sonic, meet Knuckles.
Oh boy. Oh boy. Okej.
Kwiecień, 8 kwiecień 2022. Moi drodzy, <laughs> like, to jest jak niebo i ziemia, jeśli chodzi o trailer do filmu, a trailer Frontiers. I niebem zdecydowanie jest ten zwiastun. Świetny, tak jak ja kompletnie nie interesowałem się sequelem do filmu. Znaczy się oczywiście wiedziałem, że on będzie, wiedziałem, że zapewne pójdę do niego do kina, ale pomijałem wszystkie informacje na temat tego filmu, ponieważ nie czułem jakiegoś wielkiego zainteresowania. Tak, muszę powiedzieć, że po obejrzeniu tych dwóch zwiastunów zmieniło się to kompletnie o 180 stopni. Byłem bardziej podekscytowany nową grą niż filmem, w tej chwili jest na odwrót. Grą, jak już mówiłem w poprzedniej reakcji, jestem prawie wcale, a filmem? Oh boy, podoba mi się, naprawdę. Te nawiązania do Sonic Adventure, początek troszeczkę mi przypomina początek SA1.
Quick stretch, little snack, and here we go.
Tam też był nadal <laughs> ten chili dog, to jest świetne. To oczywiście, tam w pewnym momencie też Sonic sobie popierniczał na desce, o tak. O tak, Ice Cap, kuźwa, Ice Cap, no tyle nawiązań do Sonic Adventure moim zdaniem. Też był tutaj to miasto starożytnych kolczatek. Nawet było, albo to był Shrine w Mystic Ruins Sonic Adventure. Teraz chyba tego nie znajdę, ale było tutaj coś takiego. Czy to znajdę? Czy to znajdę? O, to jest pytanie. No to chyba już nie znajdę, ale zapewne widzieliście, jak żeśmy tutaj patrzyli sobie na to, więc... No i ten Knuckles, Boże, ten Knuckles, kurde, jazda, kuźwa. You shall not pass, przysięgam, to jest piękne, okej, podoba mi się, naprawdę. To jestem dość podekscytowany. Mówię to szczerze, że naprawdę mi się widzi ten film i może być naprawdę bardzo fajnie. Może być naprawdę bardzo fajnie, tak więc moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o reakcję do trailera Sonic 2 Movie. Dokładnie tak. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!